Moo. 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 I like to move, move. I like to move, move. I like to move, move. You like to move. I like to move, move. I like to move, move. I like to move, move. You like to move. I like to sexy body. I like the way you move. I like the sexy body. You like the way I move.
Cześć, witam was z tej strony ja, Feldman, a to jest, to był film, to był reupload filmu z mojego starego kanału, którego nawet wam nie powiem. No i ten film dla mnie naprawdę troszeczkę znaczy, ponieważ od takiego filmu naprawdę zaczynałem na YouTubie. Więc chciałem po prostu wam to powiedzieć, żebyście wiedzieli, bo tam niektórzy komentarza nie zobaczą, czy tam opisu, więc ten film jest właśnie jeden z moich pierwszych filmów. Jak widzicie, jest to strasznie zrobione, jeszcze miałem stary, stary komputer, grafika jest też straszna, jeszcze nawet na tym filmie, jak to nagrywałem z takim jednym moim starym znajomym, to były po prostu takie lagi, że widzicie, ta krowa takie ma ruchy takie zlagowane, i właśnie to właśnie mi się podobało, bo te lagi po prostu podpasowały się pod ten podkład. No i właśnie to bardzo fajnie wyszło i chciałem to wrzucić tutaj na ten mój kanał teraz aktualny, ponieważ jest to dla mnie fajna rzecz i po prostu będę się cieszył, że będę miał to na kanale, więc się rozgadałem. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, cześć.